Siema, z tej strony Kopamati, zapraszam was do oglądania kolejnego filmiku. Ogólnie w tym filmiku jesteśmy po raz kolejny na serwerze PvP. Tak, ponieważ jest to jeden z moich ulubionych serwerów na całej liście, która jest bardzo nieduża. Ale jest. No i tak, będziemy skoksić jakichś nobów. Przyjemnością skokrzę kogoś, kto nawet nie umie sobie z łuku strzelać. Daje zawsze na jakąś radość. Jeszcze chamstwo. Ale to nic, zaraz mu jeszcze wtłuczemy z nadwyżką. No. On jest z nami. A. Sprycie. Dobra. Coś tam member. Nie obchodzi mnie żadne coś tam, coś tam. Member. O. Goddammit, bitch. Jeden z nas przeżyje i tam dojdzie. Reszta najprawdopodobniej nie. Zawsze działamy na najwyższym ryzyku. W końcu to PvP. No już mamy. Jo. Ojej. Kurczę. Ale widzieliście to? Miałem 12 sztabek żelaza. Tutaj można było sobie porządny armor z tego zrobić. Ale niestety albo niestety oż.
Dobra, jednak za nobem nie podążam. Jolo? Frajer. Ja ten śmiech swój uwielbiam. Frajer. Patrz, jak cisnę! Nie! Nie! What? Kurczę, blady, nie mogę się tak angażować. Pokaż co u mnie. <coughs> Sorry? Oż ty! Was knocked the world by Samenda. Przeciąć mu drogę! A. Dziś, ziomek, dobra. O. Dzięki. Ziomek to. Ten ziomek to uczciwy gość. Najwyraźniej. Podzielił się z czymś.
Dobra, ziomki. A mogę sobie water skill zrobić. Nie, znaczy tam, sobie jak już tak spadałem, to postawić sobie tą drabinkę. Znaczy tam. To pnącze. Gdyby mi się udało. Niestety. Okej, czyli jednego ziomka już skasowałem. Całkowicie specjalnie. Ja mam ogólnie plan, jak się tam dostać maybe. Dobra. Dzięki. Masz movement jak moja babcia. Stary. O kurwa.
Wiecie, tak a propos, gdybyście kiedykolwiek tą mapkę grali, zauważcie to, że to jest niepotrzebne, bo bierze sobie siekierkę, która zadaje dokładnie tyle samo damage. <laughs> Nie, po prostu mój błąd, sorry, bo jednak ten mieczyk chyba zadaje tam o jedną połówkę serduszka więcej, więc mój błąd, chociaż myślałem, że on zadaje dokładnie tyle samo. Ale i tak gdy walczę, to mi lepiej idzie. Widzieliście, też jak ja. Dobra, niech nasi ludzie po prostu próbują tutaj się dostać. Najlepiej za wszelką cenę. O, tak właśnie. Gdzie mnie w ogóle bił? Ja wiem, zobaczeniec jakiś, nie wiem. Dobra, ogólnie trzeba coś wymyślić. Tą górą ja się tam jestem w stanie dostać. To tak setką, nie? Ale chodzi o to, że nie mam tam jak doskoczyć. To jest ten problem. Więc mieczyk. Muszę się mieczykiem szybkie. Dzięki, ziomek, że ogarnąłeś trochę teren. Jezu, mi kombosy sadzi. Temet. No teraz nie, teraz ja idę środkiem. Bójcie się, bo ja teraz będę szedł środkiem mapy, więc będzie się działo. No i teraz ziomki ciśniemy! Trzeba było trochę zwolnić tempo. Naprawdę, w takim momentach trzeba po prostu trochę zwolnić tempo. Bo to naprawdę, bo to jest takie głupie oddawanie takiej mega sytuacji. To była mega sytuacja. Taka to mi się zdarza raz na 10. Zawsze coś, że mi się kiedykolwiek zdarza.
Dobra, tymi teraz muszę go tutaj odcenić sobie drogę. Świnia. Nie no, widzicie, jednak się da przy... Oj. Jesteśmy ci niebiescy, tak? Ale to któryś z czerwonych podniósł tą wełnę. To chyba nie jakiś byle kto. Często nawet nie wyjdzie. A, to my jesteśmy czerwoni. Co nie zauważyłem. Gincie, dzieci wojny. Mówiąc, nigdy na tej mapie jeszcze nie byłem w tym monumencie. Dlaczego ja w ogóle nie zareagowałem? Nie, no nie powiem, że on gra dobrze, ten facet. Dlaczego ja w ogóle na to nie zareagowałem? Bo jest cheaterem. No tego. Z kimś takim, że ja bym się nawet nie mierzył. Na pewno. Trzeba go od razu ten poniżyć. Nawet gdyby grał do mnie. A idzie stąd, mendo głupia! No nie, ja to zabiję to. Gościu, masz u mnie na pieńku. Tak to może. Stary, masz u mnie na pieńku. Wiesz, ja bym zrobił na twoim miejscu. Uciekałbym z serwera.
Shit! Kind wool trzeba mieć. No ale ziomki! Let's add to get. No właśnie, mamy się zebrać. Jak idzie nas taka grupa i chociaż połowa z nas Kurczę blade, no, ale byliśmy już masakrycznie blisko. Po prostu kiedyś nam się to uda, ja w nas wierzę, po prostu uwierz w siebie i uspokój tętno. Uff, dobra, uspokoiłem tętno. Teraz mam pocisnę. Banda małolatów, chociaż sam jestem małolatem, nie? Kto to mnie strzelał? Czy to chyba ja jakiś pizdi frizdi po prostu. Pizdi frizdi jakiś. On w ogóle, on sobie frisbee na głowę zakłada. Nie właśnie co by to było, to frisbee, ale on to sobie zakłada na głowę. Aha, z niego nie może trafić. Aha. Jesteśmy na taką dobrą kryjówkę, nie? O, dobrze, tam jacyś nasi idą, dobrze.
Dobrze, to niech tam idą. Oni tam naprawdę mają szansę, o ile przeżyją sam upadek, to mają prawie setki. Yo! No! Bycie! <coughs> To to be or not to be! Ludzie, musimy się teraz skoncentrować. Uwaga, bo tam ci niebiescy szukają na nas jakiś podkop. Ogólnie trzeba wzmocnić ochronę i wypuścić jakiś atak 5 osób. Co tam się nie dzieje? Dobrze, ziomek. Uwaga. Nie, wzięli nas od góry, nie mieliśmy szans, ale i tak się będziemy dalej starać, nie? Ogólnie gram do końca tej rundy, bo ona jest masakrycznie długa. No, ale patrzcie, jaki ten facet to cheater, nie? Ogólnie on ma już iron set i w ogóle zbroję. Niedługo będzie miał żelazny łuk, a siedzi w tej bazie, no. Sorry, ale trzeba trochę zaryzykować dla kraju. Oż ty! Uff. Oh my god. Czekaj. Potępię tego gościa na spawnie. O. Oż ty! No co za smerf! Cham i prostak. Nie no, zaraz nie, ja im zaraz tak podcisnę, że oni będą płakać do końca życia i nawet mamusia ani babcia im nie pomożą.
No niech się biją, niech się biją. I nawet ci ludzie nawet walczyć nie potrafią. Chyba ta runda się za niedługo skończy, ja wam mówię. I my ją wygramy. Ale jak? Właśnie mnie zrzucił? Robin was knocked. Ta na pewno. Bug server. No i pewnie jeszcze mnie zrzuć stąd. W ogóle wygrajcie to najlepiej. No pewnie, niech to wygrają. Przynajmniej ta runda się skończy. I tak nie mogę nagrać drugiej. <laughs> Czekaj. No pewnie niech mnie zabiją. Co z tego? I tak punktów i za to nie dostanę, bo za to mami się im nie będzie klaskała, nie? W ogóle. Co im to da, że mnie zabiją? Tak za mną jest nie jeszcze z 10 obrońców monumentu, no więc... Co im to dało? Ale jak oni to robią? Może, że tłucze z tym swoim skinem jakiejś małpy z pampersem na głowie, no. Za każdym razem mnie zabija, no. Babiarz. Stu noob.
A właśnie. A od boku ich wezmę. A bo co? Będę unikał strzał, kurczę, ja Rambo jestem. Myślałem, że odbiję strzał, ale to... Nie no, trzeba się pogodzić z myślą, że tą rundę po prostu przegramy. Oni są lepsi technicznie, no. Może... Ty, bo ten noob tam się przedziera! No w końcu jest? No ale dlaczego ja mu w ogóle obrażeń nie zadaję? No nie, ja po prostu... O, teraz sobie zrobię żelazny miecz i rozwalę tyłek o skałę. Zobaczysz. Czy zobaczycie? Już mi się ręce trzęsą, gademy. Chcę coś jeszcze zrobić, a przez tego nuba to długa droga do życia. No. Teraz go skokrzę. Wiesz dlaczego? Bo uwolniłem furię. Gin stąd, ziomku. Ile ja już tak właściwie nagrywam? Dobra, ogólnie ziomki, cześć, ja już z wami kończę, bo ta runda się przedłuża. Ona się praktycznie chyba już nigdy nie skończy. I ogólnie widzicie, żelazny mieczyk robi swoje. I cześć.